Witam, moi drodzy Państwo, z tej strony mastersu15. Moi drodzy Państwo, witam. No, przyłapali mnie Państwo, akurat se wracałem z wojaży leśnych, ale jeżeli już mnie Państwo przyłapali, to pozwolę sobie porozmawiać na kolejny temat tego już ów vloga. A mieliśmy tam gadać o czym? Zdaje się, że o markowych ubraniach. O, no to będzie temat. To będzie temat. Będę zły. Będę zły w tym materiale, moi drodzy Państwo. A jako że będę zły, to potrzebuję czegoś, co uśmierzy mój ból. A nic tak nie uśmierzy mojego bólu, <laughs> jak nadchodzący z góry browar Łaska Imperatora. 12%. 12% browar zdrowy, zdrowy, alkoholowy. 12%. O, już otwarty, no. Jest zajebisty. Moi drodzy Państwo, markowe ubrania. Dobrze, jedziemy. No bo słuchajcie, są, możecie mi nie uwierzyć, nie? Ale są ogólnie tacy ludzie, którzy kupują sobie ubrania za jakieś niebotyczne pieniądze, na przykład powiedzmy set tam buty, spodnie, koszulka, bluza, tam kurtka za jakieś kurwa 10 tysięcy dolarów zestaw. A inni nawet same buty sobie kurwa kupią za jakieś 10 tysięcy dolarów, nie? Nie wiem, czy aż tak drogie są, ale pewnie są. Pewnie są. I przepraszam, przepraszam, o co chodzi? Chodzi o to, że dlaczego te ubrania tyle kosztują? Czy one są zrobione z czystego jedwabiu? Czy one są pokryte złotem albo kością słoniową? Czy one są neterytowym setem z Minecrafta? Czy one mają przydomek legendarny, jak legendarne skiny na przykład z Ważone? Nic bardziej mylnego, moi drodzy Państwo. To są normalne ubrania, które są wykonane z normalnych materiałów, takich jak buwełna, bawełna, tak, dziwnie powiedziałem, przepraszam. Tudzież, no dobra, muszę przyznać, że jestem trochę chujowy w markach ubrań i ogólnie w ubraniach, więc poza bawełną mogą być jeszcze robione z jakiegoś tworzywa sztucznego, ale w takim razie tyle nie powinny kosztować, no więc powiedzmy, że ze skóry. Że ze skóry jakiejś czystej, kurwa, jagnięcej skóry, albo ze skóry, kurwa, aligatora, czy coś takiego, choć tego się już chyba raczej dzisiaj nie robi. W każdym razie, Moi drodzy Państwo, te osoby kupują te niebotycznie drogie ubrania tylko dlatego, bo mają jakąś markę. Na przykład Hugo Boss, albo Louise Sron, albo Balenciaga, albo inne. I moi drodzy Państwo, chodzi tylko o znaczek markowy. I no cóż, jako że zwykli ludzie nie widzą tych markowych ubrań, to znaczy mogą tam załapać, że coś jest na przykład tego Hugo Bossa czy coś takiego. Taka ciekawostka, Hugo Boss to tworzył na przykład kroje mundurów dla SS albo Gestapo przed II wojną światową i w trakcie II wojny światowej. To tak tylko mówię tako. Natomiast jako że zwykły człowiek może nie zauważać, że ktoś jest tak dobrze ubrany w takie markowe, drogie ciuchy, to te osoby zazwyczaj są na uboczu, to zazwyczaj są nowobogackie skurwysyny. Nie mówię od razu, że każda osoba, która jest bogata, jest skurwysynem, mówię nowobogacki skurwysyn, a nawet jeżeli ktoś jest nowobogackim, to nie musi być skurwysynem. Rozumieją Państwo? Nie każdy skurwysyn jest nowobogacki i nie każdy nowobogacki jest skurwysynem. Ale ja tu mówię o nowobogackich skurwysynach. Więc właśnie takie nowobogackie skurwysyny, albo bananki, albo jak zwał, tak zwał, bo tak naprawdę nie trzeba być jakimś wybitnie majętnym człowiekiem, żeby kupować takie ubrania. Wystarczy tylko przepierdolić całą swoją wypłatę, żeby kupić takie ubrania. To ci ludzie zadają się tylko ze sobą, czyli z innymi nowobogackimi skurwysynami, którzy też kupują ubrania markowe, tego Louis Sron czy tam innej, no nie? Ja się na tych markach nie znam, wiecie, moi drodzy Państwo, bo ja korzystam zazwyczaj z ubrań, których marki nawet nie znam, bo albo kupuje mi je mama, tak, i nie wstydzę się tego powiedzieć, albo jest to ubiór taktyczny, więc co najwyżej ja znam takie marki jak Umarex albo Helikon, albo coś w tym rodzaju, albo Pentagon. No więc troszeczkę na innych falach nadaję, co też normalni ludzie, bo no nie wiem, dla normalnego człowieka już taka popularna powiedzmy, ale wciąż paraelitarna klasyfikacja markowa to jest ten tam Calvin Chuj. Nie, on inaczej jakoś był, ale nie powiem Państwu jak. Calvin jakiś tam kurwa chuj. No to dobrze powiedziałem. No. I te osoby, reasumując, nowobogackie skurwysyny zadają się tylko ze sobą. Znaczy różnie bywa, nie chcę tu klasyfikować, że wszystkie, no nie? Ale teraz tak, co ja o tym myślę?
Ja myślę, że to są głupie chuje. Ja myślę, że to są tępe pizdy, za przeproszeniem. Głupie cipska. Głupie cipska i tępe chuje. Tak, tyle o nich myślę, no nie? A teraz powiecie, no ale Master Su, no ale nie oceniaj ich tak, nie oceniaj ich tak strasznie, to mogą być fajni ludzie. A tam kurwa fajni ludzie zaraz, kurwa. Jeżeli jest jakaś osoba, która ocenia drugą osobę tylko po tym, jak się ubiera, to dla mnie jest albo tępym chujem, albo głupim cipskiem. No i tyle, no ja mam sorry, no moi drodzy państwo, co ja mogę państwu więcej powiedzieć? Gardzę kurwa tymi osobami po prostu. Gardzę nimi. Oczywiście te osoby mają jeszcze szansę, aby się zrehabilitować. Ponieważ to jest stan umysłu, ja bym powiedział, że to jest taka swojego rodzaju choroba psychiczna wynikająca po prostu z tego, że ludziom się w dupskach poprzewracało, kurwa, krótko mówiąc. I no wiecie, żyjemy w państwie pierwszego świata, no bo ja tutaj do mojej polskiej audiencji, nawet nie wiem, czy mam jakąś zagraniczną, szczerze mówiąc, szczerze w to wątpię. Jesteśmy krajem pierwszego świata, jesteśmy ludźmi, którzy mają co do gara włożyć, którzy mają w ogóle się w co ubrać na pierwszym miejscu, bo na przykład osoby z Afryki chociażby nie mają takiej możliwości wyboru, w co się mają ubrać, ale w ogóle dla nich super jest się ubrać w cokolwiek, no nie? Więc to wynika z tego po prostu, no z rządów ja już nie powiem kogo. Z rządów ja już nie powiem kogo. I nie mam tutaj na myśli obecnej partii rządzącej. Mam na myśli tutaj kapitalizm sam w sobie. Chociaż nie powiem, że to nie tylko kapitalizm, to po prostu zależy, kurwa, od ludzkiej natury, moi drodzy państwo. Od tego, że ktoś musi być lepszy, ktoś musi żyć ponad standard, ktoś musi kupić coś premium, ktoś musi mieć coś lepszego. A, konsumpcjonizm. Konsumpcjonizm, moi drodzy państwo. Na tym o to się rozchodzi, nie? Żeby dopierdolić sąsiadowi, żeby pokazać swój prestiż swoim super gigawdziankiem drogim. Ludzie, przy te ubrania, one nawet nie są dobre. Jeżeli, ja tu tak będę troszeczkę na swoim przykładzie podawał. Swoją drogą muszę jeszcze zrobić przynajmniej jednego vloga o airsofcie. Przynajmniej jednego vloga. To jest bardzo gorący temat zawsze u mnie na kanale, vlogi o airsofcie, bo ja mam troszeczkę inne postrzeganie tego wszystkiego. Chodzi o strzelanie się na kulki, jak coś, jakby ktoś nie wiedział, czym jest airsoft. Ale tutaj na kanwie tego vloga poruszę właśnie od strony airsoftowej, ponieważ jeżeli kupicie w airsofcie, jak się kupuje na przykład jakieś markowe ubrania, no nie, czy może inaczej, szpej po prostu, Czyli rynsztunek, oporządzenie taktyczne, czy tam sraktyczne, bo ja też nie lubię tego zwrotu, ale dobra. To jeżeli kupisz drożej, oczywiście też możesz się przejechać. Też możesz kupić syf niepraktyczny, też możesz kupić coś, co mógłbyś kupić o wiele taniej, ale bez jakiegoś tam durnego znaczka. Na przykład, jeżeli chodzi o repliki, to byłoby Tokyo Marui. Tokyo Marui jest mocno overrated w wielu przypadkach. Natomiast jest na pewno jakimś tam standardem, wyznacznikiem jakości. Jednak, jeżeli chodzi o same, no nie wiem, ubrania, rigi taktyczne, kamizelki i tego typu sprawy, widać, że ktoś się ubrał, powiedzmy, ktoś ma kamizelkę za 150 zł, a ktoś ma kamizelkę za... Nie chcę też tutaj dawać takich durnych cen, bo są kamzy za 600, za 800 zł, to jest za drogo. Że ktoś ma kamzę powiedzmy za 400 zł. To widać. Widać tą różnicę. Nawet mniej, nawet za 350 zł, no nie? Pomiędzy 150 zł a 350 zł widać różnicę, ale to jest różnica nie w znaczku markowym, że to jest tam powiedzmy marka A, a to jest marka B i marka B jest elitarna. Nie. Tu rozchodzi się o to, że różnica polega zazwyczaj w praktyczności jakiegoś obiektu. Tutaj akurat kamizelki. Jest więcej rzepów, więcej pasów MOL, gdzie można zaczepić jakieś ładownice. W standardzie dostajecie ładownicę na przykład, no nie? Czy tam jakieś inne różne oporządzenia. Ja też nie będę tutaj mówił dokładniej, bo nie każdy się musi na tym znać. Natomiast w przypadku ubrań markowych jest kurwa tylko tak, że albo masz czarną koszulkę z napisem Louis Ron, albo masz czarną koszulkę. A różnica jest poza znaczkiem zazwyczaj żadna, bo i to bawełna, i to bawełna. Ludzi popierdoliło. Ja pierdolę. Ludzie są zjebani na łeb. Nie, przepraszam, ja muszę papierosa odpalić, bo ja się zestresowałem. Minuta ciszy, abyśmy mogli przetrawić te osoby, które kupują za tyle pieniędzy jakieś markowe ubrania.
Powiecie, ale Master Su, ale przecież to jest tak, że ty ganisz osoby za to, że chcą dobrze wyglądać. Nie ganię, kurwa, osób, że chcą dobrze wyglądać. Każda osoba, która mi to zarzuci, poleci tutaj cytat serdecznego mojego przyjaciela Wasa Montenegro. Shut the fuck up! Shut the fuck up! Ja pierdolę. Można dobrze się ubierać, można czuć się pewnie, komfortowo, dobrze, po prostu dobrze w swoich ubraniach. Powiem więcej, ktoś może nawet, uwaga, uwaga, kupować te markowe ciuchy za tyle pieniędzy, ale przy okazji nie oceniać ubioru innych. Może lubić to, ale niech nie ocenia innych osób tą samą miarą. Bo to jest tylko i wyłącznie jego fanaberia, że on chce się tak ubierać. Jak to powiedział Joseph Seed, nie oceniajcie, a sami nie zostaniecie oceniani. Nie osądzajcie, a sami nie zostaniecie osądzeni. A te osoby, te nowobogackie skurwysyny, przede wszystkim osądzają i oceniają i dobierają sobie swoich przyjaciół w cudzysłowie, tylko po tak naprawdę tych ubraniach, a co za tym idzie, po tych markowych ubraniach, a co za tym idzie, po grubości portfela. Dlatego ja tych osób nie szanuję. Napiszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie. Jeżeli się nie zgadzacie, zachęcam do zaognionej dysputy. Jeżeli na przykład teraz was zdenerwowałem i chcecie napisać, że jestem jebaną kurwą, to napiszcie, że jestem jebaną kurwą, a ja wam też odpowiem stosowną wiązanką, ponieważ ja nigdy nikogo nie będę zgłaszał za to, że mnie wyzywa na YouTubie, ponieważ uważam to za normalną kolej rzeczy, że jeżeli ktoś chce wyrazić swoją opinię, że mną gardzi, to niech mi to napisze, ja mu odpiszę. Ja mu odpiszę. I tyle. Moi drodzy Państwo, w tym temacie nie da się już chyba nic więcej powiedzieć. Proszę tylko o świadomość. Proszę o świadomość i o zauważanie takich wczesnych oznak, bo to się dzieje, wiecie, każdy ma jakiegoś tam, powiedzmy, znajomego, który może, nawet jeżeli nie, to może w ten świat tych nowobogackich skurwysynów z tymi markami wejść. Wejść w ten świat markowych ubrań i dobierania sobie przyjaciół po tym, jak oni się ubierają. Tych takich, tej złej strony bananostwa, nazwijmy tego, nie? Nazwijmy to tak, nie?
Więc proszę o świadomość, proszę o zauważanie takich oznak. Weźcie swojego ziomeczka, wytłumaczcie mu, że nie tylko na tym świat polega. I jeżeli was posłucha, to będzie dobrze, a jeżeli nie, to was nie posłucha i wtedy możecie nim gardzić. Jeżeli chcecie. Moi drodzy Państwo, mastersu15 do was szprechał. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście, a ja pójdę tamtą drogą dalej. Trzymajcie się, do zobaczyska. Cześć.